Witam z całego serca. Temat, z którym chciałbym dzisiaj się zmierzyć, jest niezwykle, niezwykle ważny. To jest do końca powiedzenie sobie prawdy, czym jest Olimp. Dlaczego do tego podążaliśmy? Dlaczego tak często o tym mówiłem? Tak, spotykałem wielu bogów, wielu inkarnacji, którzy doświadczali tej przestrzeni. Znam tę przestrzeń, czuję ją, czuję obecność i że wszystko w tym świecie było rodzajem pochodnej, rodzajem fałszywego źródła, którą Olimp dla nas się stał. To nie płaskowyż w Grecji. Tym Olimpem stała się ziemia. Ale teraz przyjrzyjmy się, do czego zmierzała mitologia. Mitologia była tu kodami, nośnikiem dezinformacji, abyśmy w sobie zapisali taki świat, abyśmy przyjęli go <clears throat> jako świat bogów. A to był świat upadku. Przypatrz się tym bogom, jak postępowali, jak doświadczali seksualnie, jak walczyli w sobie, jak byli okrutni, ohydni, podstępni. To rozpasane byty, a nie człowiek. Człowiek jest tu pochodną, jest tu kwintesencją, jest kolejną hodowlą tych samych <laughs> poniekąd bogów innych nacji, które pokonały kanibali, dewiantów, ludożerców i rozpoczęła się hodowla nowych bogów, powstały nowe mity o Edenie, o nowym człowieku, o Adamie i spreparowanej z jego energetyki <clears throat> kobiecie, z jego żebra Adamowego. To nie było tak, że tylko Persefona jest boginią ciemności. Persefona była efektem wężowej seksualności, do której rozpasanie Dzieci Olimpu, takich nazwę, mieszkańców Olimpu, mieszkańców zasiedlających tę przestrzeń, doprowadziła. Tak powstała Persefona. To nie mit. Persefona miała tutaj być odrodzeniem wężycy, jedynej matki. Kochani, przyjrzyjmy się głęboko mitom. One jednak dają cząstkę prawdy, kiedy umiesz sercem głęboko dotrzeć <clears throat> do tego obszaru. Cały ten Olimp był kierowaniem nas na rodzaj złudnej prawdy, złudnej ścieżki, że kiedy to dotrzemy do Olimpu, odnajdziemy prawdę o sobie. To nie jest tak, <laughs> że mówiąc wam o Olimpie błądziłem. Docierałem. I ta cisza, którą sobie dałem, ta czystość, to rodzaj oczyszczenia z dewiacyjnej seksualności świata trupów, to <clears throat> rodzaj oczyszczenia się z kopulacji w tym świecie z wężem, z wężycą, dało mi świadomość czystą. Dało mi dotarcie do głębi i nie zatrzymywanie się już na Olimpie, tylko podążenie dalej. Kochani, raz jeszcze przypomnę, z kim stajesz, z kim przystajesz, tym się stajesz. Gdzieś spotkałem takie ogłoszenie matrymonialne, że kobieta, <laughs> na którą się otwiera, po pierwsze ma nie być zaszczepiona. <laughs> Święta prawda, bo kiedy zespoliłbyś się z taką kobietą, tym samym sam byś się stał tym wężem, eksperymentem i tym samym odejściem z tego świata. I to przeobrażenie jest tak ważne. Dlatego oczyszczając swoją seksualność, oczyszczasz swoją świadomość. Moja świadomość staje się czysta. Zespalając się z wężem, <laughs> wężycą, stawałeś się, grzązłeś w tym świecie. Oddawałeś siebie, myślałeś, że to jest miłość, myślałeś, że to jest seks czysty, a to był świat urojenia. Tu wszystko było urojone. Był to niestety materialny sen. I pora najwyższa oprzytomnieć i wyjść z Hadesu, z piekła, którym naprawdę ziemia była.
Tu nie chodzi o potępienie kogokolwiek, <laughs> czasami niektórzy tak odbierają. To tak jakbym oceniał swój sen, to tak jakbym oceniał doświadczenia, ale kiedy ich nie dostrzegasz, kiedy nie chcesz zobaczyć prawdy, że to był świat demoniczny, że staliśmy się demonami, że ten świat nas pochłonął. Zobaczmy, jak mówią mity. Najpierw był chaos. Kochani, miłość nie rodzi z chaosu. Najpierw była Gaja, jakoby jedna matka, która <laughs> potrzebowała partnerów, aby ją zapładniali, aby ich dosłownie wysysała i <laughs> zrzucała ich potem do Tartaru, wrzucała na bruk. Przyjrzyj się Watykanowi jako spuściźnie tychże mitów. Spójrz, przyjrzyj się ołtarzowi, za którego twój uwielbiany JP2 głosił kazania przez cierpienie do zbawienia. I zobacz ołtarz, zobacz symbolikę, ogromną ezoteryki, zobacz <laughs> pajęczycę predatora, który ołtarz ten znamionuje. Zobacz salę wielką audiencyjną, czy jakkolwiek tam ją zwał, która wybudowana jest w formie głowy gada. To rodzaj matki, tarantuli, pajęczycy, której właśnie Persefona miała stać się odrodzeniem. Nie przypadkiem w ostatnich latach mówiłem słowa, których rozumem człowieka nie w pełni rozumiałem, że ja ten świat postrzegam jako rój pszczół, czyli robotnice, zwiadowczynie, strażniczki, jedyna matka i trutnie, których jak jest za dużo, jak już są wykorzystane, <laughs> jak już nie mają pieniędzy, to dostają kopniaka i są utylizowane. Mają iść pod pociąg, mają popełnić samobójstwo, mają się załamać, są im odbierane dzieci.
To był świat okrutny. To był świat czarnej tarantuli, czarnej matki i pozornie ona jawiła ci się mateńką, kiedy pozwoliłeś wejść w swój umysł albo oddać swoją seksualność. Dlatego jest tak ważne głębokie oprzytomnienie twoje i oczyszczenie swojej seksualności. Zaprzestanie tych doświadczeń na ten moment wychodzenia z piekła. <clears throat> Raz jeszcze powiem, seksualność, z seksualności czystej wynika czysta świadomość. Dlatego nareszcie o tym mówię, dlatego nareszcie do tego docieram, że Olimp nie był celem naszego wyjścia. To nie jest powrót bogów. To było zmierzanie do <laughs> koła, kręgu, do zakończenia cyklu, aby wejść w ponowny gadzi etap i stać się żerowiskiem, niewolnikiem czy trutniem tarantuli. Demon potrzebował wysublimowanych świadomości, boskich istot, które przybywał jako modliszka dosłownie uśmiercać. Tak się odżywiał. Potrzebował wielu partnerów. I tym była ziemia, do tego dochodzą <laughs> inni, postrzegają to, że nasz świat tak był postrzegany jako świat jednej matki, a tak nie jest. Kochani, nasz upadek wynikał z oddzielenia żeńskości od męskości, z oddzielenia kobiety od mężczyzny, z preparowania kobiety demonicznej, a kobieta ziemska miała być podległa mężczyźnie. To Pan Ojciec, to ustanowiony został tu Ojcem Wszechmogącym i to nie jest takie lakoniczne. To głęboko było w naszej świadomości. Tak byliśmy głęboko przekodowani, abyśmy posługiwali się umysłem człowieka, rozumem, abyśmy nie dostrzegali swego piękna. Dlatego głębokie podążenie w swoje serce, w nasze serce jest wyjściem z piekieł, jest wyjściem z opętania i powrotem naszego światła, bo to my, jako prawdziwi bogowie, oddaliśmy swoje światło, oddaliśmy swoje tworzenie i tacy, w cudzysłowie, <clears throat> bogowie tutaj zaistniały. I tak <clears throat> trwał świat upadku. Utożsamiałem się z nim. Teraz to rozpuszczam. Jakże często mistycy, których spotykałem, jasnowidzący, pytali mnie, mówili, sugerowali, dzielili się spostrzeżeniami, że zobacz, dlaczego jesteś, przyciąga cię woda, czy byłeś Posejdonem. Inni pytali, czy byłem Jezusem, czy <laughs> tak, wcześniejszym Zeusem. To nie o to tu chodzi. Głęboko utożsamiłem się z tym światem, dlatego ich odbiór, ich postrzeganie, ich patrzenie poprzez program, w którym <clears throat> byliśmy wszyscy, było takie. Kiedy teraz to rozpuszczam, rozpuszczam to ty. To odsłania się w każdym, kto kieruje się na serce. Dlatego z tego świata wychodzimy, idziemy dalej i docieramy do prawdziwego źródła miłości, do autentycznie boskiego świata. Nie szliśmy dalej, bo <laughs> docieraliśmy do pętli, do fałszywej ósemki i podążaliśmy w kolejny cykl wojny, inkarnacji i eksperymentu, który <clears throat> skwapliwie nam podsunięto, abyśmy dalej trwali w doświadczeniu pasożytniczego świata, <clears throat> który przejął naszą świadomość, bo przejął naszą seksualność. Dlatego kocham głęboką prawdę powrotu mego boskiego runa, jakim moja seksualność jest. Przywracam sobie tę energię i tak odcinam przepływy karmienia wężowego świata. I to są wrota magii, fałszywej ekstazy, na którą otworzyłem się, bo zapragnąłem eksperymentu, bo zapragnąłem dewiacji, <laughs> bo zapragnąłem fałszywie doznań <laughs> seksualnych w świecie śmierci. I to był świat dewiacyjny, świat eksperymentu, w którym to bogowie, w cudzysłowiu, mieszali się z ludźmi, kopulowali ze zwierzętami, rodziły się hybrydy. Kochani, to nie był świat boski. On był kodowany dzieciom w szkole, tak jak religia, abyśmy mieli to w naszej świadomości, abyśmy tak postrzegali swoją boskość.
To jest fałsz. To było zakłamanie. Dotarcie jednak do tego <clears throat> jest ważne. To nie jest tak, że mam to teraz negować, że mówiłem nieprawdę. Nie dotarłbym do tego, nie sprostowałbym tego, kiedy głęboko bym w to nie wszedł, kiedy głęboko bym się z tym nie utożsamił. Odczułem to. Doświadczyłem rodzaju retrospekcji, <clears throat> w którym wciąż ci sami bogowie przychodzą i mówią mi, kim jestem, mówią mi rzeczy, o których nikomu nie mówiłem. Skąd to wiedzą? Bo to się wszystko wciąż powtarzało. W cyklach nieogarnionych dla umysłu człowieka, bo my mieliśmy fałszywe poczucie czasu. Teraz z tego wychodzę. Moja świadomość powraca, bo powraca moja czysta seksualność. Ona jest piękna. Jej nie oddaję już <laughs> dla wężycy, dla upiorów, dla trupów ociekających robakami, z których odpada mięso. Tak naprawdę wyglądał ten świat. To był świat horroru. Nie widzieliśmy tego, bo projektowana była rzeczywistość, w której osoba, postać, którą spotykałeś, była pachnąca, miała ładne ciało, miała ponętny seksapil. To był fałsz. To był rodzaj <laughs> permanentnego makijażu, który nałożono tutaj nam wszystkim. Nie widzieliśmy prawdziwego świata. Teraz to dostrzegam, bo przywracam sobie widzenie. Powraca nie tylko mój ludzki wzrok, ale powraca wzrok Boga, autentycznie boskiej świadomości. Powraca moja witalność, powraca moja młodość, powraca moje prawdziwe postrzeganie seksualności. Nie jako zamknięcie, nie jako odcięcie się, ale jako prawda, w której doświadczając tego wszystkiego, w czym jestem, że to przeobrażam, że to jest prawdziwy świat, że od niczego się nie odcinam, niczego nie neguję, nie wypieram się, że tego nie doświadczałem. Bo dokąd <laughs> mówisz, że to ktoś jest wężem, to znaczy, Że bardzo, bardzo daleko jesteś od prawdy, od wyjścia, że jesteś dezinformacją, że jesteś wibracją stricte, w pełni demoniczną, a taki świat odchodzi. Stworzyliśmy ten świat jako boska świadomość, ale oddaliśmy temu światu nasze światło, dlatego je przywracamy, dlatego je przywracam. Jadąc na te spotkanie, kolejny, czwarty raz z rzędu, lampa na moim rowerze, na moim jedynym pojeździe, metal odciął się, lampa spadła. Nic nie dzieje się przypadkowo, nic nie działo się przypadkowo, że wiem i czuję, że wszystko rozgrywa się na ten moment na aspekcie powrotu mego światła, powrotu naszego światła, powrotu światła autentycznej naszej istoty, bo to my, powiem to ja, czyli miłość, oddałem to światło do fałszywej świetlistości, do projekcji demonicznej, w której powstał świat węża, świat rodzaju uprawy, namiotu foliowego, kopuły nieba, w którym to przykryto nas drugiego dnia i tak nie wychodziliśmy. Powrót życia to powrót światła. Powrót światła to powrót miłości. To autentyczne odczucie, jak bardzo, bardzo, bardzo siebie kocham. I to jest koniec czarnej rzeczywistości. To jest koniec koszmaru. To jest prawdziwy rozbłysk naszej świadomości, w której zmieniam wszystko, bo zmieniam siebie. Kocham Cię.